No cześć. Dzisiaj filmik po przycince. Musiałem poskracać trochę rośliny, bo już były za wysokie. No i tak samo jak sami widzicie, zostawiłem trochę dłuższych, które jeszcze trochę się położą. No to przytnę w drugiej fali, gdy te trochę podrosną, albo jak ta zacznie za bardzo się płożyć. Jedyny taki wyjątek to lotos zielony, który no połowę liści zostawiłem na powierzchni, a będą teraz sobie rosły korzenie spokojnie, a połowę ściąłem i puściłem w ziemię do tyłu, żeby się rozrastały, żeby coś z tego było więcej, żeby tam się tak nie ściło. No jeżeli chodzi o glony, no to przyrost wyhamował. I jaką miałem ilość, taką mam. Nie mam tu jakiegoś drastycznego skoku ilościowego, nie zarosły mi akwarium, więc wszystko idzie w dobrym kierunku, na spokojnie. No i z takich rzeczy właśnie glonowatych to liście są szarpane przez mojego zbrojnika, który nie tyle obgryza liście, co wyłapuje glony, okazało się. Bo długo siedziałem i obserwowałem całe akwarium i zauważyłem, że właśnie gania za glonami, tak samo jak pozostałe ryby. Przestały przyjmować pokarm suchy, olały tabletki, olały płatki. Wrzucę jedną większą tabletkę, to potrafi leżeć praktycznie pół dnia. Dopiero ślimaki się do niej dobierają i ją zjadają, więc ryby są najedzone glonami, w glony poszły, więc tutaj ograniczyłem im właśnie suche jedzenie, żeby nie zaśmiecać sobie akwarium niepotrzebnie. Jeżeli chodzi o światło, to nie świecę pełną mocą już cały dzień. Z czterech belek, które mam, które świecą w tym akwarium. Na początek idzie jedna słaba belka, ta roślinna się świeci. Później dodaję do niej jedną krótką belkę na jakiś czas. No i na krótki czas włączam drugą krótką belkę i moją samoróbkę, by później ponownie wziąć to, zmniejszyć i no na koniec wyłączyć. Też nie świecę jakoś długo. Tak, do tej pory świeciłem praktycznie 10 godzin. To teraz jest to niecałe 8. Nie chcę po prostu, żeby rośliny za bardzo ucierpiały w walce z glonami. Ja nie chcę tego wyciemnić na maksa, bo Nie lubię pełnego zaciemnienia. Jak będę widział, że jest jakiś nagły atak, to wtedy wyzeruję te akwarium, jeżeli chodzi o światło, dostęp światła i w ten sposób sobie z nimi poradzę. No tyle na dzisiaj. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Hej.